Dzień dobry, to także to będzie taka y, zapowiedziana relacja z lasu i to będzie taka specjalna dedykacja i takie podziękowanie do pani Magdy, która zaprosiła dyrektora na plan dzisiaj. No, no jestem niesamowicie zaskoczony całą tą organizacją i przebiegiem pracy tutaj na planie. I w ogóle pod każdym akceptem, no tutaj wszystko wygląda perfekcyjnie. Nie chcę za bardzo mówić o takich i zdradzać takich szczegółów, ale muszę powiedzieć, że naprawdę no, jestem mile zaskoczony i zadowolony i nie będę tak zbytnio reklamował, żeby tutaj zaraz wszyscy nie chcieli zapisywać się i przychodzić, a tak jakby chciałbym znaleźć może jeszcze sobie miejsce tutaj na kilka dni przed końcem tego sezonu całego, bo to do końca roku chyba już tylko będą trwały zdjęcia, no ale niesamowite przeżycie. Przenieśliśmy się do trochę starszej epoki, no i jest niesamowita atmosfera, super fajne warunki pracy i atmosfera jest naprawdę miła. Także pani Magdo, dziękuję i jeżeli będzie taka okazja, to oczywiście polecam się. Jeżeli będę potrzebny, przydam się, to będę w gotowości czekał na wiadomość. Także pozdrawiam serdecznie, życzę pani i tam pani rodzinie miłego wypoczynku w ten weekend, a wszystkim oczywiście naszym tutaj subskrybentom, abonentom naszej telewizji i naszego kanału, naszej strony również. O Was pamiętam, a Wy też pamiętajcie, że sami tworzycie tą telewizję, stację i naszą stronę. Także pozdrawiam Was też serdecznie. Luknąłem wyniki. City już prowadzi dwa do zera z Wolverhampton i chciałem powiedzieć, że Haaland już strzelił jedenaście bramek. Jak on tak będzie strzelał, to jest szansa, że naprawdę wyśrubuje rekord strzelecki w jednym sezonie. jedenaście bramek w siódmej kolejce teraz Ligi Angielskiej, a mecz trwa dopiero trzydzieści kilka minut meczu. A i, i w, w naszej rodzimej ekstraklasie widzę w siedemdziesiątej trzeciej ze Stalą w Mielcu prowadził jeden zero. To tak, jeżeli chodzi o pasję piłkarską dyrektora z czasów Jagiellonów, <laughs> już po prostu byłem w nadczasie i wiedziałem, co się będzie działo w przyszłości. Byłem takim magiem tamtych czasów, tamtego okresu. Pozdrawiam Was, miłego weekendu jeszcze raz. Już nie żegnam się jak zwykle tysiąc razy, tylko już jeden i ostatecznie, definitywnie mówię cześć.